Dziadek mojej klientki Kasi cały swój majątek zapisał testamentem córce swojej siostry, mimo że był z Kasią w bardzo dobrych relacjach. Kasia dowiedziała się, że przysługuje jej zachowek, ale niestety nie zdążyła się o niego upomnieć, a wczoraj przeczytała w internecie, że zachowek przedawnia się po 5 latach od otwarcia spadku czy testamentu, więc chyba już nic z tego, bo dziadek nie żyje 7 lat. Czy zatem 250 tysięcy zachowku zostało stracone? Zapamiętaj, że otwarcie spadku i otwarcie testamentu to dwie różne rzeczy. Spadek otwiera się w chwili śmierci spadkodawcy, a testament otwiera sąd lub notariusz w toku prowadzenia formalności spadkowych. Jednak takie formalności rozpoczyna wniosek spadkobiercy. Na Kasi szczęście okazało się, że powołana do dziedziczenia siostrzenica dziadka właśnie podjęła decyzję o sprzedaży domu i dopiero teraz zaczęła załatwiać formalności spadkowe. Czyli testament został otwarty całkiem niedawno, a zatem Kasia może walczyć o zachowek. W jej przypadku opłaciło się pogadać z prawnikiem. A w twoim zaobserwuj po więcej.